Dzień dobry, witajcie na naszym kolejnym, dziewiątym już chyba spotkaniu, e, rozważaniu e, niezwykłe spotkania Ewa- w Ewangelii Jana. E, I dzisiaj, kochani, zajmiemy się, mm, będziemy mówić o spotkaniu Jezusa z jego fanami. Tak nazwałam pewnych ludzi tydzień temu, zapowiadając to spotkanie. I będzie to taka troszkę kontynuacja pewnych myśli, które Jezus tam przekazuje tym ludziom. Od razu powiem, żebyście się nie zastanawiali, co to jest. Chcę powiedzieć, że mieszkam z dzikimi zwierzętami i dlatego od czasu do czasu mam rany, ale czuję się dobrze. Słuchajcie, przypomnijmy, o czym mówiliśmy tydzień temu. Mówiliśmy o spotkaniu Jezusa na morzu, kiedy Jezus przyszedł po wodzie do swoich uczniów, do, do łodzi, którą płynęli podczas wielkiego wiatru, podczas wielkiej wichury, sztormu na morzu. Powiedzieliśmy o tym, że Jezus to nie jest zjawa i że chociaż działanie Jego jest ponadnaturalne często, to jest rzeczywiste, czyli jest realne. Mów, powiedziałam, że gdy Go oczekujesz, gdy oczekujesz działania, gdy oczekujesz Jezusa, to On do ciebie przyjdzie, ale przyjdzie w sposób taki, jaki chce. Czyli Bóg jest suwerenny, Bóg jest niezależny od nikogo. W życiu często bywa tak, że zmagamy się z własnymi problemami, czasem bardzo wielkimi, ale robimy to własnymi siłami. Skutek jest często tylko taki, że jesteśmy po prostu utrudzeni, że jesteśmy wyczerpani, że jesteśmy zmęczeni. Gdy Jezus wejdzie do naszego życia i my oddamy Mu ster, tak, tej łodzi, obrazowo mówiąc, pozostaje nam już tylko zaufać i oczekiwać. I wtedy wszystko będzie dobrze. Kiedy będziemy na Nim polegać, wszystko będzie dobrze. Odzyskamy siły, odzyskamy pokój i dotrzemy do celu. I dzisiejszy temat to jest spotkanie Jezusa z fanami. Tak, lubię to określenie, bo moim zdaniem bardzo dobrze obrazuje właśnie pewne rzeczy, pewne różnice. Fanami nazwałam ludzi, od których Jezus uciekł po rozmnożeniu chleba, tuż po tym cudzie opisanym w Ewangelii, ponieważ siłą chcieli go obwołać królem. I przypomnę też jakby myśl tej historii, bo to jest ważne. Jezus usunie się, gdy będziesz chciał mu oddawać chwałę na swój własny sposób, nie licząc się z Jego słowem, z Jego nauką. I pociągniemy dziś dalej jakby to spotkanie, ponieważ ci ludzie przypłynęli za Jezusem, widząc, że nie ma Go, i następnego dnia, dnia znaleźli Go na drugim brzegu Morza Tyberiadzkiego.
Dochodzi tam do kolejnej bardzo ważnej rozmowy. I do kogo jest ten dzisiejszy przekaz? Moglibyśmy powiedzieć, że no tak, przy, po, być może po e, naszym spotkaniu tydzień temu, że nie chcę być fanem Jezusa, że ja chcę być Jego uczniem, że ja chcę być przyjacielem. I może pomyślisz, że to, co On dzisiaj będzie mówił do fanów, już mnie nie dotyczy. Ale chciałabym jednak, żebyśmy wysłuchali tej nauki, ponieważ chociaż jest radykalna, chociaż jest bardzo ortodoksyjna, można nawet powiedzieć, warto tego posłuchać i warto wziąć coś dla siebie. I zaraz poznamy tę naukę. Czytamy dzisiaj Ewangelię Jana, szósty rozdział, od dwudziestego drugiego do pięćdziesiątego dziewiątego wersetu, więc uważnie słuchajcie. Możecie otworzyć swoje Biblii. Biblię ja czytam z tłumaczenia Biblii Warszawskiej, ale oczywiście wszystkie inne też są dobre i, i może lepsze. dwudziesty drugi rozdział. Nazajutrz lud, który pozostał na drugim brzegu morza, zauważył, że tam nie było innej łódki prócz tej jednej, w którą wstąpili uczniowie Jezusa, i że Jezus nie wszedł z uczniami swoimi do tej łodzi, ale że sami uczniowie Jego odpłynęli. Tymczasem nadeszły inne łódki od Tyberiady w pobliżu tego miejsca, gdzie jedli chleb, nad którym Pan wypowiedział dziękczynienie. Gdy więc lud zauważył, że tam nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli i oni do łódek i przeprawili się do Kafarnaum, szukając Jezusa. A znalazłszy go za morzem, rzekli do niego: Mistrzu, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus i rzekł: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cuda, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm życia wiecznego, na, na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć, przepraszam, który da wam Syn Człowieczy, na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją. Rzekli więc do niego: cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieła Boże? Odpowiedział Jezus i rzekł im: to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Rzekli tedy do niego: jaki więc znak czynisz, abyśmy widzieli i uwierzyli Tobie? Jakie dzieło wykonujesz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, chleb z nieba dał im, aby jedli. Jezus wtedy rzekł: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba zstępuje i daje światu żywot.
Wtedy rzekli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Lecz powiedziałem wam, nie wierzycie, chociaż widzieliście mnie. Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Zstąpiłem bowiem z nieba, nie aby wypełnić wolę swoją, lecz wolę tego, który mnie posłał. A jest to wola tego, który mnie posłał, abym z tego wszystkiego, co mi dał, nic nie stracił, lecz wskrzesił to w dniu ostatecznym. A to jest wola Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał żywot wieczny, a ja go wzbudzę w dniu ostatecznym. Wtedy Żydzi szemrali przeciwko niemu, iż powiedział: Ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. I mówili: Czy to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże więc teraz może mówić: z nieba zstąpiłem? Wtedy Jezus powiedział, odpowiedział i rzekł im: Nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Napisano bowiem u proroków: i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. Nie jakoby ktoś widział Ojca, Ojca widział tylko ten, który jest od Boga. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Ja jestem chlebem żywota. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i poumierali. Tu natomiast jest chleb, który zstępuje z nieba, aby nie umarł ten, kto go spożywa. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki, a chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. Wtedy sprzeczali się Żydzi między sobą, mówiąc: jakże ten może dać nam ciało swoje do jedzenia? Na to rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili Jego krwi, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba zstąpił, nie taki, jaki jedli ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie na wieki. To mówił, gdy nauczał w synagodze w Kafarnaum. Dalej jest jeszcze jakby parę wersów ważnych, ale już nie będę czytać. Proszę, doczytajcie sobie, bo powiedziałam, że słowa Jezusa były bardzo kontrowersyjne, były bardzo ortodoksyjne. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego właśnie, że zaraz potem jest napisane, że wielu uczniów zawróciło i już z nim nie chodziło. Gdy usłyszeli te słowa, słuchajcie, nie tych ludzi, którzy poszli za nim po rozmnożeniu chleba, tych fanów, wielu uczniów jego, ludzi, którzy już byli jego uczniami, bo nam się wydaje czasami, że Jezus miał tylko tych dwunastu apostołów. Nie. Wielu jego uczniów od tej pory zawróciło i już z nim nie chodziło. Opuścili go po prostu po tych słowach, które wypowiedział. A więc jego nauka była bardzo radykalna. Żydzi oburzali się też dlatego, że w zakonie było napisane przykazanie, aby nie jeść nigdy mięsa z krwią. Było to dla Żydów bezbożnością, odwróceniem się od Bożych przykazań. Nie można było spożywać krwi, a tu Jezus mówi, żeby pić Jego krew i spożywać Jego ciało, które jest chlebem. Więc było to tak bardzo niezrozumiałe, ponieważ rozumieli to tylko w sposób właśnie dosłowny, że wielu go opuściło. Podejrzewam, że wielu też znienawidziło go za takie nauczanie. Słuchajcie, po pierwsze, słuchajcie, Jezus rozszyfrował ciekawość ludzi, którzy za nim pojecha- popłynęli na drugi brzeg Morza Galilejskiego, Tyberiadzkiego. Znaleźli go. Uświadomił im prawdziwą przyczynę. Po prostu najedli się chlebem, tak? Po prostu zostały zaspokojone ich potrzeby i dlatego go szukali. Oni się pytają, jak tu przypłynąłeś? On nie odpowiada im na to pytanie, tylko od razu im mówi, że szukacie mnie dlatego, że najedliście się po prostu tym chlebem. Słuchajcie, oczywiście właśnie są też w Nowym Testamencie inne sytuacje, gdzie dokładnie widzimy, że to najedzenie się, to po prostu zaspokojenie tych pierwszych potrzeb jest dla ludzi najważniejsze. Że taki po prostu jest człowiek. Uczniowie rozmawiają na przykład w łodzi ze sobą, że nie mają chleba, tuż po rozmnożeniu chleba, bo to ta sytuacja zdarzyła się dwa razy w Ewangelii. Poszli też nabyć chleba, gdy Jezus w tym czasie rozmawiał z Samarytanką, pamiętacie to spotkanie, i wtedy on jakby uzdrowił jej duszę, uzdrowił jej życie, zrobił coś ważniejszego, a oni po prostu skąd skupili się na chlebie w swoim życiu. I też gdy szatan kusił Jezusa, kiedy mamy opisane jego czterdziestodniowy post na pustyni i wtedy przychodzi szatan i kusi go, to jedną z odpowiedzi Jezusa jest to, że nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Najwyższego.
Więc tutaj też jakby Jezus mówi, że oprócz tego pokarmu, który karmi nasze ciało, ważniejsze jest to, co karmi ducha, ważniejsze jest Boże Słowo. No i znamy rolę i charakter jakby chleba, tego smacznego chleba, od którego dzisiaj odchodzą różne diety, <laughs> ale za czasów Izraela diety ketogenicznej nie znano, więc chleb był podstawą pożywienia. Jeśli ktoś miał chleb, mógł się najeść, tak? Była to powszednia potrzeba i ten chleb się nigdy nie nudził i on nigdy nie spowszedniał. Inne smaki, owszem, zauważcie, jest tak, ale tego chleba, jeśli ktoś się odżywia konwencjonalnie, to chleb nigdy nam się nie nudzi, tak? Codziennie potrzebujemy, aby żyć. I nie jeden raz Jezus je chleb z uczniami, nie tylko na ostatniej wieczerzy, ale nie jeden raz tak się działo, więc jakby tutaj on nie kwestionuje, że to jest ważna potrzeba w życiu. Kolejny punkt. Jezus sam rozmnożył chleb, prawda? Na pustyni, kiedy ludzie nie mieli co jeść. On ten chleb rozmnożył. Ukazał wtedy naturę Ojca, który troszczy się o potrzeby ludzi, który, który mm, troszczy się o te najbardziej podstawowe potrzeby. Mm, ale y, też Nowy Testament, jakby y, Jezus nigdy nie mówi, żeby się troszczyć o ten chleb. On nauczał swoich uczniów, że mają modlić się chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Y, A więc mm, praca, nasze miejsce w tej pracy, nasz sposób zarabiania y, jest jakby sprawą drugorzędną zaraz po modlitwie. Tak? To jest oczywiście ważne, w ten, w ten sposób mamy zabiegać o chleb dla nas, dla naszych rodzin, zdobywać go pracą własnych rąk, bo o tym Biblia też mówi w listach, w listach apostolskich, w dziejach. Ale podstawowa rzecz, ważniejsza rzecz, to jest modlitwa. Nie masz pracy, nie masz chleba, nie masz na chleb, módl się. To jest pierwsza, pierwsza rzecz. Jezus też powołuje się tutaj na sytuację Izraela, gdy, gdy ludzie potrzebowali chleba na pustyni, kiedy Bóg prowadził Izraela przez pustynię do ziemi obiecanej, oni potrzebowali chleba i Bóg dał im mannę. Nie będziemy o tym czytać, ale krótko chcę się odnieść do tej sytuacji, jak to było. No właśnie, oni szemrali i Bóg w odpowiedzi na to mm, Dał im mannę. Oni szemrali, ale to na razie zostawmy. Słowo manna w ogóle to z hebrajskiego to znaczy jakby co to jest. Tak, tak, takie znaczenie jest. Każdy codziennie zebrał jeden omer tej manny. Ona się pojawiała jak rosa rano, tak? To był taki jakby chlebek, jak kasza manna. Oni z tego robili sobie placki. I to by, ten omer, to, to tak czytałam, że było to od dwóch do czterech litrów, czyli ilość taka wystarczająca, aby każdy się nasycił. Szóstego dnia zbierali podwójnie. Ta manna w, w podwójnej ilości była zbierana po to, żeby w sabat odpoczywali, żeby starczyło im na sabat. To jest druga Księga Mojżeszowa, szesnaście. Nie, nie chcę jakby czytać całej tej historii, ale świadectwem też tego jest Psalm siedemdziesiąt, siedemdziesiąty ósmy, gdzie mamy chociażby takie świadectwo. Kusili Boga w sercu swym, żądając pokarmu według woli swojej. Tak? Po prostu ludzie kusili Boga, szemrając przeciwko Niemu, narzekając, że mają mało albo że chcą jeść. Zamiast prosić z wiarą, z ufnością, z radością Boga o zaspokojenie potrzeb, ich postawa serca była niedobra. Oni po prostu narzekali. Oni, wiecie, mieli taką tak, podstawę takiego niewdzięcznego, ciągle niezadowolonego, roszczeniowego serca. I może spotkaliście się z taką postawą ludzi, czasami ludzie wobec ludzi mają postawę roszczeniową, tak? Traktują drugiego człowieka, że ten człowiek jakby powinien zaspokoić ich jakieś wymagania, tak? Odpowiedzieć na ich wymagania. Tutaj oni mieli taką postawę wobec Boga. Jak pięknie Asaf w psalmie siedemdziesiątym ósmym nazywa mannę, nazywa go chlebem anielskim. Izrael, choć był niewierny, miał szansę dzięki Bożej opiece, dzięki Bożej łasce jeść to, czego nie mieli nigdy poganie. Inne narody, one same składały ofiary z pokarmów swoim bogom, ale ci bogowie nie żywili ich, nie okazywali im takiej łaski, nie, troszcze, nie troszczyli się o potrzeby swoich wiernych, ale Jahwe jest inny. On daje chleb niebiański, on daje chleb anielski swoim dzieciom. I pamiętajmy o tym, że ten nasz chleb powszedni dzisiaj, on ma inny wymiar. Jest to, to nie tylko jest po prostu wynik naszej pracy, tak? I to jest nasze zaopatrzenie, które mamy od Ojca, od naszego dobrego Ojca, który jest w niebie, do którego zwracamy się i do którego się modlimy. Jak często szemramy i martwimy się. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj zastanowili się nad tym, nie tylko prosząc o chleb, Może o jakieś inne potrzeby w naszym życiu. Czy dobrze przechodzimy próby, które przychodzą do naszego życia, gdy czegoś nam brakuje, gdy czegoś nie mamy, gdy na coś czekamy? Czy o chleb właśnie wołamy z wiarą i zaufaniem? Czy z takim szemraniem i żądaniem według swojej woli? To jest jakby taka pierwsza rzecz, którą chciałabym dzisiaj postawić przed naszymi oczami, wymalować właśnie tą sytuację i to, co, to, co jakby tam Bóg pokazuje. Ci ludzie pragnęli tylko nasycenia swojego żołądka, a nie stawiali, nie stawiali siebie jako Boży naród, nie, nie rozumieli, kim są jako, jako dzieci Boże, że mają prawo, że mają prawo korzystać z tego, co jest ich Ojca. Nie rozumieli, kim tak naprawdę jest Bóg. Nie mogli tego zrozumieć, ponieważ właśnie ta postawa niewdzięczności nie pozwalała im poznać Boga takim, jakim był. Dlatego zanim nadleciały przepiórki, kiedy oni zaczęli szemrać, że już mają dosyć tego chleba, że chcą mięsa, zanim nadleciały przepiórki wieczorem, a manna po- miała pojawić się rano, Bóg objawił im swoją chwałę w obłoku, jest napisane. Szósty rozdział, szósty, siódmy werset. A rano ujrzycie chwałę pańską, gdy usłyszy szemranie wasze przeciwko Panu. Jest napisane, że kiedy jeszcze Aaron przemawiał do ludu, ukazała się im chwała Pana. I dlaczego o tym mówię? Nie czytam już całości, bo to było tak, jakby Bóg nie mógł się doczekać, żeby pokazać im swoją chwałę, żeby pokazać im, jaki jest naprawdę. Aby powiedzieć, halo, tu jestem. Oni narzekają, oni szemrają, gadają na niego, plotkują na niego. A on mówi, co tam mięso, które jedliście w Egipcie, co tam e, wasze szemranie, ja jestem wszechmocny, oto jest moja chwała. Nie możecie mnie traktować jak człowieka, zobaczcie, kim naprawdę jestem. E, nie możecie mi odmówić chwały, nie możecie mi odmówić świętości. E, zobaczcie, jaki jestem wszechmogący, nieskończony, prowadzę was przez wielką pustynię, e, myślę o wszystkim, dam wam wszystko, co chcecie, czego potrzebujecie. Zobaczcie, kogo macie za przewodnika i opiekuna. I to jest nasza wycieczka na tą pustynię. To, co się działo tam i wtedy. Dlatego, że może znamy Pana. Może mimo to, że Go znamy i nieraz Go poznaliśmy poprzez Jego wielkie dzieła, dalej wpadamy w ten kanał i zaczynamy szemrać, zaczynamy narzekać, powątpiewać. Może właśnie Bóg stoi dzisiaj koło nas, kiedy i mówi: halo, zobacz, tu jestem.
Na mnie się skarżysz. Może chcę, żebyś podniósł swoje oczy i zobaczył chwałę Boga, Jego wszechmoc, Jego dobroć. Jeden omer na każdego. Zebrali tyle, ile dali rady i, i każdemu starczyło do syta. Wiecie, jeżeli ktoś zabrał, zebrał więcej, bo był zachłanny, to działo się tak, że ta manna gniła, po prostu psuła się w tych zapasach. Ludzie liczą się z Bogiem ze względu na swoje potrzeby. Zobaczcie, Chrystus mówi, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cuda, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm życia wiecznego, który da wam Syn Człowieczy, na nim bowiem położył Ojciec Bóg pieczęć swoją. Poza najważniejszą myślą tutaj o pokarmie duchowym, Jezus tutaj nazywa siebie, myślę, że celowo Synem Człowieczym. Są takie miejsca w Biblii, właśnie miejsca warte rozważania, a Boga nazywa swoim Ojcem. To jakby wskazywał na siebie właśnie. To, co mu zarzucali, to ja, człowiek, syn cieśli Józefa, syn Marii, którego znacie, da wam prawdziwy chleb, a Bóg jest jego prawdziwym Ojcem i namaścił go na Mesjasza. Jezus pójdzie dać swoje ciało za grzechy świata. Dokładnie tak. Kiedy manna spadała wtedy na pustyni, wiele lat wcześniej, oni mówili, co to jest? Co to jest? A dziś stoi przed nami Chrystus. Bardzo często stoi, ponieważ jakaś osoba wierząca opowiada nam o Nim, mówi nam, że warto przyjąć Jezusa, że Jezus przyniesie życie do twojego, do twojej egzystencji, że Jezus da ci życie wieczne, że Jezus przyprowadzi cię do Boga. Syn Człowieczy, tak samo się nazywa. Co to jest? Można powiedzieć, że dziś, kiedy mówimy ludziom o Jezusie, człowiek pyta, co to w ogóle jest? Kto to jest? Jezus, manna prawdziwa. Jezus, który zstąpił z nieba, chleb anielski, chleb niebiański, który syci, daje życie, odżywia każdą komórkę, daje wzrost, daje życie, ratuje, ratuje głodnego. Jezus, nasz Pan. I tamci ludzie, jedząc mannę na pustyni, oni poumierali.
Tak kiedyś było. A dzisiaj, że chleb, to znaczyło, że chleb nawet anielski nie wystarczał, żeby żyć życiem wiecznym. Do życia potrzebujemy Jezusa. Bez Niego, bez tego nowego, innego chleba nie będziemy mieć życia wiecznego. I chcę Wam przeczytać, ponieważ <laughs> zawsze chcę, żeby był taki wątek osobisty w tych rozważaniach, może żeby też były lżejsze. Chcę przeczytać fragment z ostatniego rozdziału mojej książki, którą pogryzł mi pies. Zobaczcie, to też przepraszam, ale tak jak mówię, mieszkam ze zwierzętami. Książkę, którą wydałam sześć lat temu, Zuzanna, córka króla, gdzie opisuję historię naszej adoptowanej córeczki, jej życia, nasze spotkanie z nią i w ogóle to, co Bóg czynił, przeprowadzając ją do nas, do nas, do naszej rodziny. Jest taki rozdział ostatni, chleb. Wczoraj to właśnie znalazłam, kiedy myślałam o tym wykładzie, co dzisiaj będę nagrywać. To jest taki wątek osobisty. Ja tu piszę o Zuzi na koniec, ponieważ Zuzia kiedyś była głodzona i bardzo długo, no jakiś czas zmagała się z tą traumą głodu. Napisałam na koniec taki krótki fragment, przeczytam. Zuzia dziś martwi się o swój chleb, ale kiedyś raz na zawsze zrozumie, że Bóg zatroszczył się o nią, aby go miała każdego dnia. Musi minąć czas, bez tego nie da rady. Nie ma wielkich zmian na pstryknięcie palcem. Nam się wydaje, że są, bo widzimy Boże cuda, przełamania, uwolnienia, uzdrowienia. Ale one i tak podobnie jak słowa prorocze muszą okazać się w czasie. Bóg je czyni, ale czy człowiek będzie z nich korzystał? Widziałam nawróconych, gorliwych dla Boga ludzi, którzy dziś z powrotem nurzają się w grzechach. Jednak łaska wciąż działa. Jest także nad Zuzą. Czasem wydaje się, że czteroletnia Zuzia żyje jedynie myślą o jedzeniu, ale ja wiem, że Pan cierpliwie zajmuje się nią w swojej miłości. Kiedyś będzie zupełnie wolna od tej choroby. Dojdzie do momentu, gdy pozna Jego jako chleb, który zaspokaja jej wszelkie potrzeby, dużo ważniejsze i większe niż tylko te cielesne. Kiedyś przyjdą dni, gdy jej zachłanność dotyczyć będzie tego, który zstąpił z nieba, by nas obdarzać. Zuza będzie rwać rękami niecierpliwie ze światłem nadziei w swych ogromnych oczach. Mamo, a moje dzieci w przedszkolu, Zuza zawsze mówi moje dzieci, nie lubią sałatki, wiesz, i mi oddają. Oczywiście, że tak. Dziś panie w przedszkolu są zachwycone, bo inne dzieci to niejadki, a Zuza zawsze bierze dokładki. No proszę, jaki zuch. To tak, na marginesie. E, To Jezus wywalczył nam swoją śmiercią na krzyżu zbawienie, życie, życie za darmo, wystarczy je wziąć, to jest łaska, to jest za darmo. Słuchajcie, jedzenie tego chleba i picie krwi Jezusa to jest po prostu korzystanie z tej ofiary, z ofiary zastępczej, zastępcza ofiara zamiast nas. W tym sensie życie dzięki łasce, życie dzięki temu, co stało się na krzyżu. Umarło tam ciało, przelała się pewna krew i to jest pokarm, który jest ważniejszy od tego, który syci tylko ciało. Dlatego, że nasz duch, słuchajcie, nasz duch musi żyć, inaczej będzie po prostu martwy. Bez przyjęcia ofiary Jezusa nasz duch pozostanie martwy. Oczywiście nie rozważyliśmy wszystkich <laughs> bardzo ważnych myśli, które tam w tym dzisiejszym fragmencie dług, dosyć długim były przez Jezusa przedstawione. Ale myślę, że to, co ważniejsze, w sposób taki mm, osobisty też przedstawiłam Wam, chciałam nawiązać też do mojej historii, do historii mojej córeczki, dlatego że wiecie, ja słowa Jezusa traktuję bardzo, bardzo życiowo, bardzo praktycznie. Staram się żyć tym, co słyszę, staram się przyjmować wiarą to, co słyszę. Jest to dla mnie prawda, jest to dla mnie rzeczywistość. Wprowadzam to w życie i widzę owoce tego, widzę owoce tej wiary, że dzięki temu właśnie moje życie jest cudowne, że dzięki temu mogę przeżywać łaskę Bożą, mogę przeżywać zmiany, działanie Boga, bardzo często ponadnaturalne i Bóg prowadzi nasze sprawy, jeśli Mu ufamy. Więc pomyślcie o tym, co dzisiaj powiedziałam, o Jezusie, o chlebie, który zstąpił z nieba, abyśmy przez Niego mieli życie, abyśmy jedli Jego ciało, abyśmy pili Jego krew i dzięki temu, abyśmy byli żywi już na wieki, już na wieki. A śmierć będzie wtedy tylko przejściem po prostu z jednej strony na drugą <laughs> i nie będzie miała takiego większego znaczenia. Jest to możliwe. Zachęcam wszystkich do słuchania, jeśli odnajdujesz coś ważnego dla Twojego życia w tych rozważaniach. Proszę subskrybuj mój kanał, proszę polajkuj, proszę udostępniaj. Spotykamy się za tydzień, będziemy kolejne fragmenty czytać. Mam nadzieję, że wzięliście nie tylko to, co zawsze podkreślam, ale też inne myśli z dzisiejszego słowa. Dziękuję Wam bardzo. Pa, pa.